No, witam wszystkich bardzo tutaj serdecznie na moim kanale. Postanowiłem nagrać kolejny odcinek. Po dłuższej przerwie, no, generalnie pomysłów miałem sporo, tak? Ale niezbyt dużo czasu, tak, żeby coś nagrać. Ale postanowiłem, że nagram tym razem właśnie. Tak jak jest tytuł tego odcinka, dokładnie o tym, jak współczesny świat próbuje, to jest ze zwykłego człowieka zrobić no, zwykłe takie no, bezmózgie warzywo, tak? Zrobić kogoś głupiego i takiego bezmózga, który nie będzie miał w ogóle nic, nie będzie nic wiedział o świecie, o gospodarce krajów i kulturze, historii, o tym jak zrobić własny biznes, jak otworzyć własny biznes. No to nie jest w interesie <clears throat> współczesnych elit, które zarządzają tym światem, właścicieli wielkich korporacji, firm naftowych z branży IT, z branży jakiejkolwiek, tak, generalnie surowców, tak, surowców energetycznych, ci, którzy obracają tymi towarami, nie jest, czy właścicieli właśnie jakichś wielkich, wielkich medialnych firm telewizyjnych i tego typu rzeczy, nie? A dzieje to się właśnie, no, <clears throat> bym powiedział, dwubiegunowo. Jak to tworzy się współczesnych ludzi, jak ze współczesnych ludzi tworzy się takich właśnie idiotów bez żadnej wiedzy o gospodarce, o świecie, o tym, no generalnie o tym całym Matrixie, tak, bo to jest element tego Matrixa, nie? Tak jak już w poprzednich swoich odcinkach na moim kanale nagrywałem o prawdzie, tej brutalnej prawdzie o biologii kobiecej, tak? Jak tutaj ten Matrix na tej płaszczyźnie się objawia, że od dziecka nam się mówi, nie? Chłopakom młodym się wciska poprzez bajki Disneya i komedie romantyczne, że kobiety są takie delikatne aniołki, które kochają tylko za serducho, a to, o czym mówiłem, a prawda jest i zgoła całkowicie inna, brutalna, że chcą mężczyzn, którzy po prostu mają bardzo dobre geny, dobrze wyglądają, Przede wszystkim właśnie liczy się dla nich ta biologia, żeby dzieci uzyskały dobre geny i żeby urodziły się ładne, zdrowe, żeby miało dzięki temu łatwiejszy start w życiu, a kobiety to doskonale wiedzą, bo są społecznie dużo bardziej zaprogramowane niż my mężczyźni i wiedzą, jak to działa, ale wciskają od wieków nam bajkę, że wygląd się dla nich nie liczy. No a poza wyglądem właśnie wysoki status społeczny i dobra praca dobrze płatna, tak, to też jest dla nich ważne. No ale przechodząc tutaj do meritum, tak, do odcinka, bo to jest jeden z elementów Matrixa, tak, tutaj relacje damsko-męskie i ta prawda, prawdziwa, brutalna prawda o kobietach i biologii. Ale ten Matrix właśnie objawia się też tym, że współczesny człowiek jest programowany, tak, poprzez właśnie media, telewizję, internet i jego umysł jest zaśmiecany totalnymi głupotami, tak, jakimiś programami rozrywkowymi typu Warsaw Shore, jakieś, nie wiem, wyspy, tak, miłość na wyspie, czy jakieś tam inne dziwne, dziwne, kurna, no śmieszne nazwy, tak, no sami wiecie, jak to wygląda, nie? Pokazują tam totalnych jakichś takich idiotów i idiotki, jakichś bananowych, zdzianych rodzin, bananowe dzieciaki, które trochę podorastały, tak, i odwalają te swoje różne miłości i inne jakieś alkoholowe eskapady i tym się właśnie żygają, tak, między sobą się wszyscy parzą. I to jest nadawane, właśnie tego typu programy rozrywkowe są nadawane w godzinach właśnie największej oglądalności, w weekend. Często właśnie pomiędzy tą właśnie, bym powiedział, 20 a 22, 23. No, oczywiście, zamiast pokazać wtedy jakiś mądry program, na przykład, nie wiem, o gospodarce, o tym, jak tworzy się biznesy, żeby zwykły człowiek mógł własny biznes otworzyć, nie wiem, otworzyć własną fabrykę produkującą coś, czy jakąś działalność handlową, handlowo-usługową. To nie, to takich rzeczy ci nie pokażą, ale pokażą ci właśnie takich idiotów z Warsaw Shore, którzy odpieprzają jakieś farmazony. No ale jest masa, masa tego wszystkiego innego, no sami wiecie, nie? Jakieś milionerzy, jakieś sreży, jakieś teleturnieje, inne chuje muje, dzikie węże, za nie mówiąc. I to ma na celu Nie ubogacić ciebie wewnętrznie, tak, jako człowieka, tylko ma na celu cię, no, stworzyć z ciebie takie chodzące warzywo, takiego idiotę, który będzie karmił się tylko głupotami i nic nie będzie wiedział o Matrixie, o tym wszystkim, co cię otacza, o tym kłamstwie, które jest nam jest wielopłaszczyznowe i to jest, no, to jest taka, no, hydra o wielu głowach, tak? Hydra, chimera, która te swoje macki rozpościera praktycznie na wszystkie płaszczyzny życia. Ja pamiętam lata temu, jak jeszcze byłem młodszy, no, chodziłem do podstawówki, był taki bardzo mądry program na TVN-ie, gdzie taki koleś tłumaczył, nie, już nie pamiętam tytułu, ale tłumaczył, <clears throat> jak otworzyć właśnie różnego rodzaju biznesy, nie? Między innymi właśnie było tam, jak otworzyć własną stację benzynową, tego typu rzeczy. Pamiętam ten odcinek właśnie najbardziej o tej stacji i tam wyliczał wszystko dokładnie, jakie to będą koszta, za import właśnie surowca, za import ropy i te inne przetworzenia, budowa lokalu, to wszystko, no nie, tam, no to było fajne i pamiętam, że ten program został dosyć szybko zdjęty. No wiadomo o co chodzi, tak? Już wielkie, wielkie firmy, tak, z branży tutaj naftowej, surowcowej od razu zobaczyły, tak, że zwykłym ludziom, tak, zwykłym szaraczkom się próbuje tłumaczyć, jak tworzyć swój własny biznes i to od razu ugodziło w ich, tak, w ich interes, tak, bo nie chcą mieć żadnej konkurencji, chcą zbierać kokosy, takie zyski dla siebie. Tak to właśnie niestety działa. Dlatego takich programów niestety w mediach nie zobaczycie, tylko zobaczycie właśnie programy typu Warsaw Shore, jakieś milionerzy, gdzie ludzie robią z siebie debili, totalnych idiotów, no bo dzisiaj debilizm jest w cenie, tak, za robienie z siebie debile zarabiają duże, duże pieniądze. Tylko żeby robili z siebie tak i zarabiali, to byłoby jeszcze dobrze, tak, a niestety oni tym zatruwają ludzkie umysły, <clears throat> które zamiast się ubogacać jakąś wiedzą o świecie, o gospodarce, to ubogacają się ludzką głupotą. To jest niestety smutne, ale tak to właśnie wygląda. A właśnie też, a drugą, to jest właśnie jedna, tak jak wspominałem, to się dzieje dwutorowo, tak? Jeden to właśnie są, jednym tym torem, którym podąża ta cała Ta próba stworzenia z ludzi idiotów, żeby do niczego w życiu nie mogli większego dojść, to jest właśnie za pośrednictwem mediów, tak, szeroko pojętych, internet, telewizja. A drugim właśnie takim drugim kanałem ważnym jest, bym powiedział, właśnie sam YouTube, tak, który niestety usuwa treści. Chociażby przykładem właśnie będzie znakomity kanał Grzechu 40. Bardzo Wam polecam wszystkim osobiście, bo wrzuca naprawdę fajne filmy, jeśli chodzi tutaj o obecny konflikt na Ukrainie, gdzie szeroko opisuje konflikt i całą towarzyszącą temu konflikt na takiej szerszej geopolitycznej płaszczyźnie, gdzie pokazuje właśnie gospodarkę, całe zbrojenia dla obu stron, wydatki, jak na dane wydarzenia na froncie reaguje właśnie gospodarka państw, handel, to wszystko jest bardzo fajnie, szeroko tutaj opisywane przez niego, ten konflikt. I on nawet sam w jednym odcinku swoim mówi tak, że YouTube to jest dzisiaj taka właśnie niestety lewacka, jedna z tych właśnie no, lewackich tych tub propagandowych, która pokazuje tylko, aprobuje tak treści, które są jakieś, nie wiem, pornograficzne, tak, pokazywanie jakichś kobiety pokazujące ten cycki, tyłki, to wszystko, nie? Jakichś debili, idiotów, którzy nagrywają o tym, nie wiem, że tam kurde <clears throat> ktoś im nasrał na okno, a oni musieli to sprzątać i się szyderczo śmieją. Jakieś takie heheszki, śmieszki, tak? To jest właśnie taki debilizm jest promowany. A on, gdzie nagrywa właśnie bardzo mądre rzeczy, gdzie mówi tutaj o gospodarce, o świecie, o tym wszystkim, no to to jest właśnie usuwane. Także no, sami widzicie, jak to wygląda. Tak właśnie to jest ten drugi tor. Postaram się tutaj wrzucić właśnie linki od tego gościa. Także to by było na tyle. Dziękuję bardzo Wam za wysłuchanie i do usłyszenia. Hej.